Witajcie, moi drodzy, na kursie świadomego podnoszenia wibracji na wysoki poziom i świadomego utrzymywania wibracji na wysokim poziomie. To już jest przed nami 101 lekcja, więc jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to odsyłam Cię do wstępu. Znajdziesz go w playlistach, cały kurs, więc zapraszam. Kurs stworzyłam na podstawie książki Kelly Graya Praca z energią. I od teraz, już do samego końca, czyli przez 11 lekcji, będziemy pracować ze wszystkimi czakrami. Czas na aktywację energii światła. Stworzysz w swoim życiu nowe wzory i nawyki. W tym rozdziale wszystkie czakry wzniesiesz na kolejny poziom świadomości. Twój codzienny trening duchowy polega na pielęgnacji świadomości, która pomaga Ci stać się czynnikiem intuicyjnym, zmieniającym to, co czujesz i chcesz ujrzeć w świecie. Jeżeli zaangażowałeś w swoją pracę intensywne skupienie, powinieneś już dostrzec konkretne zmiany. Zwłaszcza gdy napotykasz na swojej drodze jakieś problemy, kłopoty, to już dokładnie wiesz, jak się z tym obchodzić. Z pewnością nieraz w przeszłości doznałeś zwątpienia lub zboczyłeś z drogi. Patrząc na tę sytuację, dzisiaj będziesz w stanie odnaleźć prawidłową drogę. Pamiętaj o jednym. W tej wędrówce będziesz potrzebować ogromnej odwagi. I jeszcze jedno. Aniołowie czystego światła towarzyszą ci na każdym kroku. Pamiętaj o tym, bo to jest bardzo, bardzo ważne, że nie idziesz tą drogą sam, że razem z tobą idą istoty światła, idą twoi opiekunowie, idą też twoi przodkowie, bo często jest też tak, że drogę, którą wybraliśmy, nie jest tylko naszą drogą, ale też jest drogą naszych przodków, gdzie my zostaliśmy wysłani przez ród do uzdrowienia tej energii, której sobie przodkowie nie mogli sami poradzić z uzdrowieniem tego. To, czym zajmiesz się w trakcie kolejnych 11 lekcji, pozwoli Ci zintegrować się z wibracjami aktywowania swojej energii na wyższy poziom. Czas na Twoje przebudzenie. Przygotuj się na swoje najsilniejsze światło. Lekcja 101. Płynę z łatwością. Codzienny trening duchowy polega na odszukaniu równowagi pomiędzy ofiarowaniem a otrzymywaniem. Pomaga też znaleźć bezpieczny grunt między wysiłkiem a prostotą, ponieważ zbyt duży trud oznacza, że sam sobie robisz na przeszkodzie, a jego brak sprawi, że przegapisz to, za czym podążasz.
Prostota i płynność są właśnie takim bezpiecznym gruntem. I dzisiaj, i w każdy dzień, kiedy będziesz tego potrzebować, powtarzaj sobie tę wibrację. Poruszam się płynnie i bez trudu. Fala dobrobytu obmywa moje życie. Jestem otwarty na wszystkie poziomy przewodnictwa i rozkwitu. Wszechświat wspiera mnie na każdym kroku. Jam jest otwartą bramą, której żaden człowiek zamknąć nie może. Powtarzajcie to sobie tak często, jak tylko będziecie tego potrzebować. Niech to do Was przyjdzie, niech to płynie. Dziękuję, Magda.